Could this be Mr. Oakes' campsite?
Siemaneczko widzowie, dzisiaj odwiedzimy Zakazany Las.
Ranrok's loyalists, just ahead.
Zapraszam do oglądania.
Should I take them by force or be discreet?
Mogę zrobić to dyskretnie, jeśli potrzebujesz. To spoczko, zrobimy to dyskretnie. Jeśli mi się uda w ogóle. Ajajaj, tak nie mogę. Nie mogę przejść. O kurde. Troszkę ich dużo. Musiałbym ich spetryfikować.
Who's there? Petrificus Totalis.
I pyk. To było akurat łatwe, chociaż nie wiem <laughs> czemu mi wyszło.
Revelio.
I wonder how long I'm supposed to do this for. What's going on? Oh, that was meant for me. That was that just easily done.
Glacius. Levioso. The mist! Descendo. Confringo.
Not quite. You won't stop me.
Expelliarmus.
Pity, not quite. I've been fighting since before you were born. Your spells glance off of me.
Incendio.
Come here, you.
Glacius. Levioso. Descendo.
Not quick enough. <laughs> Prepare to surrender now.
Glacius. Levioso. Descendo. Confringo. Levioso. Descendo. Confringo.
Predictable.
Glacius. Descendo.
Losing your stride.
Glacius. Levioso. Now to find out what happened here.
Dobra. Udało mi się ich pokonać. Niestety nie udało mi się zrobić tego cicho, no ale...
Revelio.
Co zrobisz?
Są jakieś skrzynki jeszcze? Nie. Tu jest jakiś list pewnie.
Mr. Oakes' trade journal.
Nie będę tego czytał. Może kiedyś poczytamy, jakbyście chcieli.
Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps.
Tu jest jakaś mapka. Dobra.
Perhaps these landmarks will lead me to him.
Jakąś misję może będziemy mieli z tego.
Mr. Oakes' trade journal.
I co tutaj? Reparo?
Reparo.
Nie, nie Reparo.
Descendo.
Rozwalamy.
Depulso.
No właśnie.
I should investigate.
Revelio.
Idziemy dalej. Jakaś skrzyneczka. Aha. Myślałem, że to jest część misji, a to po prostu było jakaś znajdźka. Użyj mapy. To mapę mam w inwentarzu. Tak. Nie pówki. Tu jest mapa. O co tu chodzi? Muszę iść jakąś drogą i dojść do jakiejś komnaty. Zielonego pojęcia nie mam, gdzie mam iść. Od obozu idziemy cały czas prosto.
A crooked tree, just as the map said. The crumbling tower shouldn't be far from here.
Gdzie jest krzywe drzewo? Tutaj, dobra. Pyk, idziemy tędy. Jest jakaś znajdźka może?
Revelio.
Tutaj coś jest. To chyba nie to, nie o to chodziło. Chociaż może było to ważne. Ale na razie tam nie idziemy. Jeszcze pewnie nie raz to będziemy przechodzić.
And the crumbling tower. The spot on the map should be directly south of here.
A gdzie jest południe? Czyli tam gdzieś. Jak tam dojść?
Incendio. Revelio. Revelio.
Gringotts. Suit me, sitting around all day.
What do we have here? Goodness. I may have more luck higher up in the keep.
Jakoś wejdziemy na tą wieżę, nie? Najpierw weźmiemy znajdźki.
Afraid to fight.
Revelio. What went on?
Glacius.
Co jest? Czemu oni nie żyją?
Revelio.
Co się właśnie stało? Czy ktoś mi może powiedzieć?
A ladder. That's what I need.
Czemu oni nie żyją?
Glacius.
Never seen a wizard.
Levioso. Descendo. Glacius. Levioso. Revelio.
Walka walką, ale znajdźki są najważniejsze, słuchajcie. Jest jakaś, o, tam jest troll jakiś, dobra.
This is the spot on the map. Best have my wits about me.
Not quite. You had a lucky shot.
Incendio.
Oh, meant for me?
Depulso.
You can't stop us.
Expelliarmus.
Nice try.
Glacius. Levioso.
Get away!
Descendo.
Missed me.
Confringo.
You're weak human.
Glacius. Levioso. Descendo.
Pity, not quite.
Glacius. Levioso.
A miss.
Descendo. Confringo.
Rozwaleni.
Revelio.
Jak mogę iść dalej? Tutaj? Tutaj, chciałbym rozwalić resztę.
Goblins will finally rule over wizards.
Jak tam w ogóle wejść? Tu jest coś do przesuwania, ale...
Accio. Revelio.
Myślę, że potem moglibyśmy wejść, ale dobra.
Stone walls do a prison make, sometimes.
Idziemy w dół.
Not the best place.
Revelio. What will we find in here?
Są tu jacyś ludzie w ogóle do walki? Jest znajdźka. Trzy kasiorki. Spoczko. O to mi chodziło.
It's punishment to us all to have that miserable human around.
Glacius! Levioso! Descendo! Confringo! Expelliarmus! Accio! Incendio!
Pyk, rozwaleni elegancko.
Ranrok has fooled you all to your demise.
Nie elegancko, a podręcznikowo.
Revelio!
Znajdźka tam jest. Jakoś możemy tam wejść do góry, ale myślę, że będziemy się troszkę... Dobrze, to idziemy dalej. Alohomora, poziom pierwszy.
Alohomora!
Możemy otworzyć.
Expelliarmus! Accio! Incendio!
Pyk, rozwalony.
Revelio! It looks as though Adelaide's instincts were spot on.
On bronił 43 golda, tak? To można wejść wyżej? Tędy? Chyba tak. Czyli nie tylko 43. Nie, ale jak tam wejść?
Revelio!
Drabinka tutaj? Nie. Nie widzę tam wejścia, także olewamy na razie. Tu kolejne. Szalik. Okej.
Expelliarmus! Glacius!
That student defeated our encampment in the town.
Incendio!
Think you're clever, don't you?
Expelliarmus!
What an unfortunate end for you.
Accio! Depulso! Expelliarmus! Glacius! Levioso! Descendo!
Why don't you come up here and
Confringo!
You don't believe you can defeat me, do you?
Glacius! Levioso! Descendo! Confringo! Incendio! Expelliarmus! Accio!
You won't get away with that.
Expelliarmus.
Will unite us.
Accio. Incendio.
Już? Rozwaleni?
A boiler door.
Tak.
How to open it?
Dobrze im poszło.
Revelio.
Teraz musimy pozbierać znajdźki. 5 kasiorki, 8 kasiorki. Eliksir. No to tak. To jest ważne. To muszę pewnie zapalić.
Incendio.
I nie wiem, co mi to dało, ale niech się pali.
Revelio.
Kolejne itemki u góry. Co tu będzie? Kolejny szalik. Pewnie jeszcze gorszy w wyglądzie niż reszta, ale okej, fajnie. Dzięki. Dzięki gierko, że dałeś mi taką możliwość. Jak tu wejść? Dobra, nie wiem, jak tu wejść.
Revelio.
Właśnie, widzicie widzowie? Trzeba odwiedzać każde miejsce, które się napotka. To jakiś chrobotek, tak? Tak, chrobotek. I idziemy dalej. Można walczyć.
Expelliarmus. Accio. Incendio. Depulso.
Skupiłem się na czarach, a nie na walce i tak wyszło, no.
Revelio.
Nie wiem, mam nadzieję, że dużo pieniążków nam wpadło. Dobra, ale czemu? To nie jest moja misja? To co robię teraz? No to jest... Cel misji mi się nie zgadza z moim chodzeniem tutaj. Jak tam dojść w ogóle do Typolka?
Revelio.
A, dobra, bo tu nie byłem. Czyli to jest dalej cel misji. Po prostu jaskinia jest bardzo rozbudowana.
What's down there? Glacius. Glacius. Levioso. Descendo. Confringo. Expelliarmus.
I won't rest until you're dead.
Accio. Depulso.
You won't stop me.
Expelliarmus.
Not quite.
Accio. Incendio. Depulso. Depulso. Expelliarmus.
I've been fighting since before you were born.
Depulso.
Your spells glance off of me.
Glacius. Levioso. Descendo.
Not quick enough.
Confringo.
Już? Rozwaleni, dobrze. Muszę użyć dużo potworów, mam te 17. Nie wiem, czy wypadają gdzieś.
Revelio.
Czy co? Wydawało mi się, że miałem mniej. A cały czas mam dość sporą ilość. Tutaj? Otwórz. O kurde.
One way or another, we'll get what we're owed.
You're making this too easy.
Expelliarmus.
Nothing about dueling.
Accio. Incendio. Depulso.
Dead.
Glacius.
Oh, little one less human.
Levioso. Descendo. Confringo.
Hit it. I will make you pay.
Glacius.
As if you could best the likes of me. I won't rest. Dead. You can't stop us.
Glacius. Descendo.
Oh, that was meant for me.
Confringo. Expelliarmus.
Pity, not quite.
Incendio.
Easily diverted. Was that your best?
Accio.
Oh,
Glacius. Levioso. Descendo.
much too slow.
Confringo.
<laughs> Not quite.
Expelliarmus. Accio.
You won't stop me.
Incendio.
I've been fighting since before you were born.
Expelliarmus. Glacius. Levioso.
You won't get away with that.
Glacius.
Your spells glance off of me.
Levioso. Descendo. Confringo.
You explain the stench.
Glacius. Levioso. Descendo. Confringo. Confringo. Levioso. Descendo. Confringo.
Prepare to surrender.
Glacius.
You only have Ranrok to blame.
Dobra, poradziłem sobie. Sorki widzowie, że nie mówię nic jak walczę, ale muszę się skupić na walce, także to, co bym <laughs> mówił, jak będę walczył, to nie miałoby większego sensu.
Revelio.
Więc myślę, że lepiej jak nic nie mówię. Zbieramy sobie itemki po nich. Tutaj co będzie po tym? Na tym się skupiłem. A, mam full. No i to właśnie... To mi się wydaje, że jest troszkę złe. Bo robię jedną misję, miałem pusty plecak. Dobrze wiecie, że miałem pusty plecak.
This must be Mr. Oakes' wand.
I nie mogę nic więcej wziąć w trakcie misji.
Perhaps now he can set himself free.
To nie jest tak, że nie wiem, zbierałem i zbierałem. Mogę iść tutaj. Ale tu chyba, wydaje mi się, że tutaj była znajdźka i tyle było
Revelio.
tego wszystkiego.
Hello?
Serio. Ja tu byłem przecież.
Mr. Oakes?
Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. I have experience with these locks, but I need my wand if I have any chance of opening it.
Już mam tą różdżkę.
Look for a boiler door. I've heard them speak of it.
Fortunately, I've already found your wand, Mr. Oakes.
Oh, you found it! Pass it to me. Hurry, before they come. I must get out. Hurry! Just find my wand. My wand.
Masz różdżkę. Otwieraj. Idziemy. A ty w jakim kapeluszku se tu przyszedł.
You did it! I found my wand and...
Co tu się stało?
Wait, you're a student? Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous.
It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before.
Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. How did you find me?
I'm a friend of Adelaide's.
Przypadek.
She was worried about your business with Ranrok's loyalists.
Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long they'd forgot I was even there.
I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblin stole every Knut on me. All I can say is thank you, truly.
Dawaj kapelutek. Dobrze.
I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you.
Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. <sighs> If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right?
I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours.
Dam radę wyjść, no już tyle pokonałem goblinów tutaj, że easy.
Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend.
W sumie nie wiem, czy dziękować ci, czy co?
Mr. Oakes was lucky.
Widzowie, to już koniec na dzisiaj.
Ranrock's lot would never have freed him.
Dzięki za oglądanie i do zobaczyska.